Witam Państwa i wszystkich uczniów. W tym filmiku chciałem zaprezentować programy do tworzenia prezentacji. Pierwszy z nich to Microsoft PowerPoint. Jest to program niewątpliwie najlepszy do tworzenia prezentacji, którego jednym chyba mankamentem jest to, że dosyć sporo kosztuje. Jest ono częścią pakietu Office. A zatem, jakie mamy darmowe programy do tworzenia prezentacji? Pierwszy darmowy program do tworzenia prezentacji to PowerPoint w wersji online. Każdy z Państwa, kto posiada konto Microsoft, jest zalogowany na to konto i ma włączoną usługę OneDrive, może włączyć PowerPointa w wersji właśnie online. Uruchamiam nową prezentację. W tym momencie mogę przystąpić do tworzenia prezentacji. Największą wadą tego programu jest to, że nie mam możliwości wstawienia muzyki. Filmy można wstawić tylko z internetu, bezpośrednio z internetu, w wersji online. Nie ma możliwości wstawienia pliku z filmem. Następny program do tworzenia prezentacji to prezentacja Google'a. Każdy z Państwa, kto posiada telefon z Androidem, posiada również konto Google. Wystarczy zalogować się na konto, otworzyć aplikację Google'a. Przechodzimy do prezentacji i możemy tworzyć prezentację. Ten program jest prostszy od prezentacji PowerPointa online, prostszy w obsłudze, ma mniej możliwości, ale ma za to możliwość wstawienia muzyki, ma możliwość wstawienia filmu. Problemy są przy zapisaniu tych plików na komputerze. W przypadku zapisania, przesyłania tego pliku do innego użytkownika, ten użytkownik też musi otworzyć tego PowerPointa w wersji online i plik z muzyką nie będzie zapisany. Także plik z muzyką, cokolwiek byśmy zrobili, i tak nie będzie znajdował się w prezentacji. Musiał być oddzielnie przesłany, oddzielnie wstawiony do tej prezentacji i jest sporo problemów ze wstawieniem muzyki. Jaki mamy trzeci taki bardzo dobry program do tworzenia prezentacji? Trzeci darmowy program do tworzenia prezentacji to LibreOffice Impress. Ten program nie działa w wersji online, instaluje się go na komputerze. Ma te same możliwości co PowerPoint, z jednym wyjątkiem. Nie możemy wstawiać plików wideo w wersji online. Musi być plik wideo pobrany na komputer i dopiero jako plik wstawiony do prezentacji. Możemy wstawiać dźwięk, wideo. W najnowszej wersji LibreOffice zauważyłem problem, że Jest problem ze wstawianiem plików wideo. Można je wstawić do pierwszego slajdu i tam działają bardzo dobrze. Jeżeli plik wideo wstawimy do slajdów drugi, trzeci, w innej kolejności, w następnej kolejności któregoś, to w tym momencie ten plik wideo nie będzie działał poprawnie. Będzie słychać dźwięk, ale nie będzie widać obrazu. Także proponuję pobrać starsze wersje LibreOffice, bo w tych starszych wersjach wstawianie tych filmów działało bezproblemowo. Te programy, które pokazywałem, a więc PowerPoint w wersji online, prezentacje Google, mogą być również zainstalowane na telefonie z Androidem. Jeżeli ktoś z Państwa posiada telefon z Androidem, można je pobrać ze sklepu Play i tam zainstalować. Działają bardzo podobnie jak na komputerze, z jednym poważnym minusem. Nie ma możliwości wstawienia muzyki i filmów w obu tych programach na telefonie. W jaki sposób możemy sobie pobrać ten LibreOffice? Najprostszy sposób to wejść na stronę Dobre Programy. Otwieramy LibreOffice pakiety biurowe. Proszę zwrócić uwagę, by nie instalować z tego miejsca, tylko stąd. Link do programu bez asystenta pobierania. W tym momencie pobieramy sam program, nie będą nam się instalowały jakieś inne dodatkowe rzeczy, które wyświetlałyby nam niepotrzebne reklamy. Mamy tutaj różne wersje LibreOffice, wersja najnowsza, wersja starsza, na inne komputery. To tyle, co chciałem zaprezentować i do zobaczenia w następnym filmie.